Siema widzowie, dzisiaj kontynuujemy naszą serię granie w Minecrafta Survival z Wojtasem. Więc sobie już od razu skopnę jakiś obsydianik. Chcemy teraz w tym odcinku zrobić enchant. E, zenchantować sobie secika. Oczywiście w poprzednim odcinku zdobyłem ten jeden Ancient Debris. Stać mnie jeszcze na enchant, tylko obsydiany potrzebuję. Zaraz sobie idę do netheru pokopać. Pewnie też poza odcinkami będę kopał sobie, że będę dużo debrisu. I przepraszam, że się nie pojawił odcinek w, w sobotę ani w niedzielę. Po prostu wtedy byłem zajęty i nie mogłem nagrać. Teraz jestem chory, nagrywam to aktualnie w czwartek. Nie mam zegara w pokoju, X D, okej. Dobrze, widzowie, skupmy sobie obsydianik. <laughs> O kurczę, lawa. Nie tym razem. Skopałem kolejny obsydianik, mamy już cztery. Więc co nam brakuje? Na pewno brakuje trzciny. Skórę mam. I jak coś to to jest na pokojowym, dlatego że jakby chcieliście taki... Kolega mi porzucił taki pomysł, że przed, że przetrwaj na pokojowym. Myślę, że gdzieś tutaj się osiedlimy koło portalu, tak w ogóle zbudujemy jakąś bazę. Myślę, że dobry pomysł. Więc ja już sobie zbieram materiały na bazę. Nie będę was tym zanudzał, więc zrobię cięcie i się widzimy, jak zdobędę troszkę drewna. Widzę, jakby mamy dwadzieścia dwa drewna. Nie wiem, czy to wystarczy jeszcze na wszelki wypadek zetnę z trzy drzewka. Pierwsze, drugie, trzecie. Więc jak mamy już troszkę tego drewna, to zbudujmy sobie jakiś domek. Dobrze, gdzie by tutaj zbudować? Może tutaj będzie jakiś mostek. Tutaj go zbudujmy w sumie. Dobre miejsce. Po cztery te. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I na siódmym. Żeby ten domek był troszkę duży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu. Raz, dwa, trzy, cztery.
I to będzie, widzowie, hop i hop. Tak? Na tej, tak, na tej. Przeróbmy sobie na deski i budujemy. Może tutaj zróbmy takie jakieś okno prowizoryczne, żeby nie było tak pusto. Będzie się przynajmniej tutaj dało skakać. A zapomniałem zrobić slabów na dach. No to niech tu na razie sobie będzie crafting, to przerobię na slaby. Dobra, mamy troszkę slabów. Tutaj niech sobie będzie wejście do domku. Od razu slabami sobie pobuduję. No to budujemy. Kurczę, zrobiłem sobie z tego bloczek, a nie chciałem. A nie, dwa slaby wypadły. Dobrze, widzowie, więc sobie zbudujmy tutaj, jeszcze tutaj takie coś. No nie, może nie będzie to jakiś ładny design, ale jakiś będzie. Dobrze, widzowie, na razie może sobie po prostu ścianki zbudujmy. Tutaj nie będzie żadnego okna, więc zabudujmy. Nie chce mi się tutaj budować okna, tak szczerze. Dobrze, mam troszkę tam umiejętności w budowaniu, ale nie za dużo. Dobrze, widzowie, więc tutaj już będzie jedno okienko. A posadźmy drzewka, żeby potem nie było, czemu nie sadzisz drzewek. Kurczę, przepraszam was za te dziwne dźwięki, ale to tam... No, po prostu, no, problemy techniczne w domu.
Więc jeszcze sobie lecę ściąć kilka drzewek i się... I myślę, że będzie git. Więc skopmy sobie jeszcze to drzewko. Od razu przeróbmy. A, i skąd mam... Skąd mam... Czemu zatrzymałem złotą klatę? No to ma mending jakby. Dobra chyba, nie? W sumie mogę chodzić w tej złotej klacie. Będzie lepiej w sumie, bo jak będziemy lutować fortecę jakąś, to na przykład muszę zmienić tryb na jakiś łatwy, trudny. Oczywiście też chcę tutaj zabić smoka, będzie, nie będzie endermanów. Chyba że mi będziecie kazać włączyć tryb na jakiś inny. Ale na razie się tym nie przejmuję i zbudujmy sobie domek. Tutaj będzie jakieś też prowizoryczne okienko. Na dwie kratki. Dobra, już sobie zbudujmy te slaby. W sumie tyle powinno mi wystarczyć i trzynaście desek. Nawet teraz mi wystarczy. Dobrze widzowie, teraz slaby. No nie będzie to za ładne. Nie mam dobrych umiejętności budowania, więc wybaczcie mi. Kurde, speed bridge mi się nawet nie udał. No, po prostu mam nie farta dużego. Czekaj, czy ja tutaj wskoczę? Oczywiście, że nie wskoczę, bo jestem za wielkim nubem, żeby tu wskoczyć. O, cześć pszczoła. Kurde, prawie bym nie doskoczył i by wyszło, że jestem debilem. Kurde, znowu mi się nie podniosło. Dobrze, widzowie, bo zabu- nie zabudowywujmy tego, bo tutaj będę się podbudowywał. Trzy i cztery. Tutaj mamy blok, z którego dostajemy dwa slaby.
No i widzowie. No to nie jest łatwe zadanie na pewno. Jeszcze raz muszę to przerobić na slaby. Nie no, świetnie, serio. Czekaj, to jest raz, dwa, trzy. Od razu to zabuduję stąd, bo mogę. Cztery tylko blok brakuje. E, wyrosły już drzewka niektóre. Pora sobie zasadzić, pora zabrać. Dobrze, widzowie, zbierzmy tutaj drewienka. Jeszcze będzie jakaś jedna część. Poza odcinkiem sobie zbiorę na seta. Ale więcej rzeczy będzie w odcinku. Może to wygląda jak jakiś kloc, ale nie wyśmiewajcie mnie, please. I to zniszcz, bo mi niepotrzebne. No a potem będą komentarze, a ty nie umiesz budować dyklu. No świetnie. Please nie piszcie takich kom. Bo staram się serio. No dobrze, więc tutaj sobie... Oczywiście to single player, więc nie macie opcji dołączenia do mnie. Ani żadni moi koledzy, chyba że kogoś dodam dla tego single playera. Ale to raczej nie zrobię, bo tego nie umiem. Jak coś, to ja się teraz nie inspiruję. Nie. Kuźwa. Kurde, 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 kurde. Sorry, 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 sorry. Sorry, pszczółka, muszę. Muszę, bo się osiedliłeś na moim terenie. To jest Monopoly, stary. Mam takie wytyfy. Czemu ja słyszałem creepera? To ja mam po prostu takie mody X D, że, że pszczoły są creeperami. Na razie jest pusto w tym domku. Teraz tutaj coś pododawam jeszcze. Pododaję w sumie. Kurde, prawie mi się... Ej, co jak zrobię tak? Ej, idealnie mi w ogóle wystarczy, nie zauważyłem. Okej, kolejne drzewo mi wyrosło. Może dwie sadzonki. Posadzę tu.
Dobrze, widzowie, przepraszam, że mnie tak dusi, ale jestem chory. Więc zostawcie łapkę i, łapkę i suba, żebym szybko wrócił do zdrowia. No to sobie postawmy drzwiczki. Skraftujmy chesta jakiegoś. Połóżmy jakieś takie rzeczy, które są potrzebne. Łóżeczko. Później w ogóle ukryję gdzieś w tym domku coś, co jak ktoś znajdzie w tym domku, to jest to po prostu przypnę mu serduszko przy komentarzu, gdzie będzie, gdzie będą leżały o te drzwi. Więc czekajcie, ja schowam drzwi. Ja w tym momencie schowałem drzwi i możecie zgadywać, gdzie są. Kto napisze dobro... Przepraszam widzowie, przepraszam, przepraszam. Kto napisze dobrą odpowiedź, temu przypnę serduszko. Dobra, już chowam te drzwi. No więc będziemy kończyć ten odcineczek. Pozdobywam sobie jakieś rzeczy. Może będzie ten odcinek krótki, ale no nie będzie za dobry. Posadzam sobie rzeczy do chesta. Stworzę jakieś coś. No i myślę, że myślę, że się będzie ogólnie podobał odcinek. Na kanał wleci za niedługo. Więc miłego dzionka lub wieczoru, w zależności o jakiej godzinie to oglądacie. I będę się z wami żegnał. Cześć!